Jarosław Kaczyński, prezydent, jakiego potrzebujemy. Za jego rządów gospodarka szybko rosła, a ludzie poczuli się bezpiecznie. Zabiegał o godne miejsce Polski w świecie. Polityk z wizją, człowiek czynu, ciepły, serdeczny. Mój kandydat na prezydenta.
Unia Europejska jest wielką szkołą kompromisów między różnymi racjami, różnymi państwami, różnymi narodami. I tak powinno pozostać. Zachodnie Niemcy odniosły ogromne sukcesy gospodarcze. Ich gospodarka rozwijała się w niezwykle szybkim tempie. To był wynik przede wszystkim przyjęcia przez dobrą, rozsądną, roztropną władzę dobrego planu. Planu społecznej gospodarki rynkowej Konrada Adenauera i Ludwika Erharda. Na czym ten plan najprościej mówiąc polegał? Na tym, że się popiera i wielkie przedsiębiorstwa, koncerny, i małe przedsiębiorstwa rodzinne i bardzo dba się o pracowników. Im się to udało. I to jest także nasz program. To jest mój program. Nam się to też powinno udać. Ja, proszę Państwa, wierzę w polski sukces. Ten sukces może być sukcesem wszystkich Polaków, może i musi być waszym, proszę Państwa, sukcesem.
Jarosław Kaczyński. Polska jest najważniejsza.